Przed nami Tatry Wysokie. W odróżnieniu od zachodnich, Tatry Wysokie mają wygląd typowo alpejski. Szczyty są strzeliste i trudno dostępne.
This section of the route also has many attractions. Ahead of you are the High Tatras. In contrast to the Western Tatras, the High Tatras have a typical alpine look. The peaks are soaring and hard to reach.
Pierwsi narciarze pojawili się w Tatrach ponad 100 lat temu i prawie od razu zapragnęli emocjonujących zjazdów najtrudniejszymi trasami. W 1939 roku w Zakopanem zorganizowano Mistrzostwa Świata. Na Kasprowym odbył się bieg zjazdowy. Mężczyźni startowali ze szczytu, start kobiet znajdował się 150 metrów niżej. Po II wojnie światowej popularność Kasprowego wśród narciarzy wzrosła. W latach 60. oddano do użytku dwie koleje krzesełkowe w Dolinie Goryczkowej i Dolinie Gąsienicowej.
The first skiers came to the Tatras over 100 years ago, and almost immediately they wished for exciting rides down the most difficult routes. In 1939, the World Championships were organized in Zakopane. There was a downhill skiing run on Kasprowy. Men would start from the top, women's start was 150 meters lower. Following the Second World War, the popularity of Kasprowy among skiers increased. In the 1960s, two chairlifts were put into use, in the Goryczkowa Valley and the Gąsienicowa Valley.
W górach często można spotkać tatrzańskich gospodarzy. Przyglądajcie się uważnie skalnym półkom, może zobaczycie skaczące kozice. W tym terenie zdarza się też, że pojawiają się misie, czyli niedźwiedzie brunatne, największe europejskie drapieżniki.
In the mountains, you can often meet Tatra farmers. Take a closer look at the rock shelves, and perhaps you'll see jumping chamois. Bears also appear in this area from time to time, namely brown bears, the largest European predators.